No, siemanko, dzisiaj zrobimy sobie plecy. Plecy i na samym końcu łapy, ale nie będziemy robić czegoś takiego, że każda seria będę nagrywał, tylko pokażę Wam dane ćwiczenie, jedną serię wykonam, jak to powinno wyglądać, jaki ja z wielu jednych sposobów robię treningów na plecy i ja robię trochę dziwnie, ja robię wolny ciężar własną masą ciała w połączeniu maszyn, czyli na przykład pociągania plus maszyna, to jest jedna seria, wiosłowania plus coś, zaraz zobaczycie, jak to u mnie wygląda. Mniej więcej dużo powtórzeń robię na plecy, bo to jest duży mięsień, ale pod tym filmikiem zaznaczam, jak będzie 800 lajków, to lecimy z kolejnym treningiem, z kolejnym odcinkiem. Także to od Was zależy, czy chcecie mnie oglądać, ale widzę, że chcecie mnie oglądać. Widzę to po komentarzach, lajkach, subskrypcjach, że cały czas się rozwijamy i o to w tym chodzi. Bo jak ja się rozwijam, to Wy się też rozwijacie. Idziemy razem, także jedziemy robić plecy. A na końcu delikatnie sobie dopompujemy jeszcze barki, no i zrobimy sobie łapy. Także jedziemy. No, teraz zaczynamy od pierwszego ćwiczenia, już jesteśmy po rozgrzewce. Zrobimy sobie, ja zaczynam zawsze od pociągnięć. Tak mniej więcej na szerokość barków, na prostym drążku, plus na maszynie też coś ala pociągnięcia, ale na maszynie. Taka ala super seria. Ale pociągnięcia nie robię takie klasyczne jak każdy, tylko robię takie bardziej wytrzymałościowo, siłowe. Teraz Wam pokażę pierwszą serię. Plus maszyna. Chodź. Tam dalej. I robię takich od 5 do 8 powtórzeń. I tutaj jak będę robił, to z ciężarem progresuję.
To jest jedna seria. I tu nawet będę starał się maksy robić większym ciężarem, ale chodzi o to tam technikę, żeby łapać. I żeby tam najpierw zmęczyć, żeby była lepsza pompa. A, chciałem zaznaczyć, że na drążku to co ja teraz robię, staramy się tak bardziej dynamicznie, tak dynamikę tutaj robić, ale spuszczać z czuciem, a nie spadać, tylko spuszczać z czuciem, z mięśni. To jest trzecia seria, trzecią serię pokażę Wam. Postaram się mega dynamicznie to zrobić, ile potrafię, jak to mniej więcej ma wyglądać. Trzecia seria. No i tu na trzecia seria robimy max, bo tu większego ciężaru nie ma, to damy max, bo to w sumie jest lekkie. Ci, co umieją się podciągać mniej więcej 6-12 razy, to zrozumieją, że te maszyny to nie oddają tego samego co pociągnięcia. Ci, co umieją się pociągać, zobaczycie, że na takich maszynach praktycznie liczniki zamykacie. Także to tylko czysta, naturalna siła. No i to były trzy serie. I po tym już nie robimy tego. Teraz te dwie serie zrobimy z pasem 10 kg i 12 powtórzeń. Od 10 do 12 powtórzeń, żeby tak z delikatnym ciężarem dwie serie sobie dobić. I jedziemy. To, co teraz zrobiłem, to takich trzy serie. Tam od 5 do 8 powtórzeń na drążku, plus 12 na maszynie z progresją ciężaru. Trzy serie, a potem robimy sam drążek, dwie serie z pasem i dopinamy sobie ciężar. Czyli u mnie to będzie 10 kg lub 20, tak żeby zrobić minimum od 10 do 12 powtórzeń pociągnięcia. Także, no i teraz przechodzimy do tych dwóch serii z ciężarem. Ja sobie biorę 10 kg, no i dla mnie to wystarczy, bo ja nie robię teraz typowo siłowo, tylko po to, żeby fajnie czuć, a to, że jestem leciutki, ważę 78 kg, to muszę jakoś to delikatnie obciążyć, żeby daną serię fajnie czuć. Także 10 kg zapinam.
I robię od 10 do 12. Nie jakoś technicznie, tylko żeby fajnie czuć. Wiadomo, wielu się przyczepi do techniki, a ja wysrane w to mam. Ja robię tak, jak ja czuję. I tak była jedna seria i takich dwie serii po 12 powtórzeń z tym samym ciężarem i przechodzimy do następnego ćwiczenia. No, tak jak mówiłem, dwie serie z pociągnięciem z ciężarem, ale teraz wam powiem, o co mi chodzi. Miały być dwie serie z pociągniętym ciężarem, ale czuję się dość na siłach. To właśnie teraz sam swoje ciało, o to właśnie mi chodzi, poznać swoje ciało. Będę się pociągał z ciężarem od 10 do 12 powtórzeń i to miało być koniec, ale ściągnę ciężar, pas i dobiję sobie własną masą ciała ileś tam powtórzeń, bo po to stracić czas, gdzie mam potencjał, mam więcej siły, dlaczego mam nie spróbować? Także o to właśnie mi chodzi. Jak macie możliwość, nie skupiacie się typowo na 12 powtórzeniach, że macie zrobić i koniec, tylko jak zrobicie te powtórzenia i macie jeszcze więcej siły, to sobie dobijcie. Nic was to nie kosztuje, a możecie zyskać. Także nie panikujcie, będzie dobrze. I teraz powiedzcie mi sami, kosztowało mnie to coś? Lepiej trochę zrobić więcej niż mniej i potem żałować, że mogło się zrobić więcej, a się nie zrobiło. Także nie traćcie czasu, jak macie potencjał, macie więcej siły, próbujcie. No, teraz robimy drugie ćwiczenie. Wiosłowanie nad chwytem od 6 do 8 powtórzeń. Taki optymalny ciężar, ja tu mam 60 kg i też staram się nie technicznie, tylko tak jak ja to czuję. Plus własną masą ciała, podciągnięcia a la wiosłowania, zaraz wam pokażę jak. I też minimum 8 powtórzeń.
Zrobiłem 10, poczułem, że byłem na siłach. I tak wygląda jedna seria. Staram się ciężaru nie dokładać, tylko ewentualnie jak mam troszkę więcej siły, to powtórzenie lub dwa. I takich serii 4. I przerwy to jest trochę wymagające. Tak 40 do minuty i będzie gites. Także jak czujecie się na siłę, tak jak ja, miałem zrobić od 6 do 8 powtórzeń wiosłowanie. Czułem jeszcze zapas na 2 powtórzenia, to sobie zrobiłem. Nie blokowałem swojego mózgu, że nastawiony jestem na 8, tylko miałem siły, to zrobiłem więcej i też wam to polecam. No, teraz przechodzimy do trzeciego ćwiczenia i też super serię na takiej maszynie. Pokaż, tu pokaż, tu patrz. Delikatny ciężar. Po prostu na swoje możliwości. Nie skupiacie się, żeby robić takim ciężarem jak ja, ale o co tu chodzi? Chwytem takim, wiosłowanie 10 powtórzeń, 10 powtórzeń na wyciągu od dołu, znowu 10 powtórzeń i znowu powtórzeń. I 3 takie serie, ale plecy dawają popalić. Zaraz pokażę wam jak. Pokażę wam teraz jedną serię. Jak mamy dychę, idziemy teraz na wyciąg. Znowu robimy tam.
No i czwarty raz na wyciągu. No i tak wygląda mój jeden z wielu sposobów treningów na plecy. Zrobiliśmy sobie jeszcze pod koniec z 5-6 serii wznosów barków i delikatnie sobie łapy dopompowaliśmy, tak z 10-15 minut. Tego delikatna pompa, nie musiałem tego nagrywać, bo każdy wie, jak wyglądają wznosy bokiem hantelkami. No i tak jak w poprzednich filmikach nagrywałem dopompowanie łap. Także, a też dużo ludzi było na siłowni i było większość rzeczy pozajmowane, także ciężko byłoby coś cokolwiek nagrać, ale najważniejszym treningiem było pokazanie Wam, jak wygląda mój mniej więcej trening pleców. Jeden z wielu sposobów. Z pół własną masą ciała, z ciężarami, maszynami i dużo powtórzeń. Bo też uważam, że nie każdy jest silny, żeby targać duże ciężary, a mega zajazd. To znaczy, że po co targać duże ciężary, skoro można sobie trochę zmniejszyć, więcej powtórzeń, a tak samo efektywny trening zrobić. Także ja robię coś takiego, raz ciężko robię, raz lekko robię. A to był taki właśnie optymalny trening, po którym Wy, uwierzcie lub nie, poczujecie, a efekty będą. Zobaczycie, że takiej pompy, jak taki trening wykonacie, nie czuliście już bardzo, bardzo dawno. Jeśli chodzi o to pociągnięć, każdy jest indywidualny, nie każdy się potrafi pociągać, to może pociągnięcia zamienić na wyciągu, na drążku, przyciąganie do klatki. Działa podobnie, ale ja zawsze naciskam pociągnięcia. Nawet jak macie gumę, to próbujcie z gumami, bo pociągnięcia, no ja uważam, że to jest najlepsze ćwiczenie na plecy. Także co tu dużo mówić. Tak jak mówiłem, 800 lajków pod tym filmikiem.
I lecimy z kolejnym odcinkiem, bo chodzi o to, żeby się rozwijać. I zaznaczam, każdy jest inny. Ktoś 2 plus 2 równa się 4 policzy to w minutę, a drugi 2 plus 2 równa się 4 policzy to w miesiąc. Także to od Was zależy, jaką pracę włożycie i ile Wam to zajmie, bo jeden może zrobić formę w miesiąc, a drugi w 3 miesiące. Także to nie zmienia faktu, że jedziemy na tym samym wózku i lecimy do przodu. Także pozdrawiam i życzę dużo zdrówka i udanych treningów.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never